Dzień dobry. Zapraszam serdecznie do wysłuchania legendy o siedmiu olbrzymach ze szpiczastego wzgórza koło Świebodzina. Oddalony około ósmej części mili od Świebodzina na północny zachód znajduje się prześliczny, niewielki łańcuch wzgórz porośnięty wysokimi świerkami. Z najwyższego szczytu rozciąga się wspaniały widok na jeziora i leżące wokół nich malownicze wioski. Jest to piękne miejsce i bardzo urokliwe. Sama, jako mieszkanka tych okolic, cieszyłam swoje oczy tymi widokami. Ten skrawek Bożego świata nazywany jest z dawien dawna Szpiczaste Wzgórza i do dzisiaj są one miejscem wycieczek i spacerów, szczególnie na dni świąteczne i niedziele. Przed wiekami szpiczaste wzgórza nie były tak przyjazne jak dzisiaj. Wręcz przeciwnie. Mieszkańcy Świebodzina unikali tego miejsca, ponieważ rozeszła się wieść, że tam straszy. Podobno byli tacy, którzy widywali w tym miejscu człekopodobne olbrzymy. Czy tak było? Dziś trudno ustalić. Jednak zawsze wszelkie nietypowe zjawiska określano mianem strachów. Dawno temu żył w Świebodzinie mistrz murarski Gottlieb Hirsekorn ze swoją rodziną. Urodzony w mieście, przeżył w nim swoją młodość i opuszczał je tylko na krótko. Po jednym z wyjazdów powrócił do Świebodzina i założył własne gospodarstwo. Wkrótce, dzięki swej pracowitości, stał się poważnym obywatelem miasta. W stosunkowo krótkim czasie osiągnął dobrobyt, zbudował własny dom i był bardzo bogaty. Tak żył wiele lat w szczęściu. Wkrótce wybrano go na rajca Rady Miast. Wcześniej czy później każdemu może przytrafić się nieszczęście. Pewnej nocy w pełni lata rozszalała się gwałtowna burza i piorun uderzył w domu rajcy miejskiego. W kilka godzin jego wszystkie dobra zamieniły się w popiół. Niemalże wszystko spłonęło. Bogaty rajca miejski i mistrz murarski stał się żebrakiem. W mieście okazywano mu wprawdzie wiele współczucia i uzyskał pożyczkę na odbudowanie domu, ale od pożaru całe jego szczęście jakby się od niego odwróciło. Dom odbudowano, ale nie był on jego własnością. Każdy kamień, każdy sprzęt nabyty został za pożyczone pieniądze, które należało oddać z odsetkami.
Pracy nie było, ledwo mógł sobie pozwolić na zaspokojenie najpilniejszych potrzeb. Było mu bardzo ciężko. Po pewnym czasie popadł w głęboką depresję. Nikt i nic nie był w stanie pomóc biedakowi. Było z nim coraz gorzej. Wreszcie wpadł na pomysł, aby skończyć ze swoim beznadziejnym życiem. Pewnej nocy powiedział żonie, że musi jeszcze wyjść w interesach. Pocałował żonę i dzieci i wyszedł. Gdyby dobra kobieta przeczuwała złe zamiary męża, zapewne nie pozwoliłaby mu wyjść z domu. Hirsekorn ukrył sznur w kieszeni i wyszedł z miasta w kierunku szpiczastych wzgórz. Uznał, że jest to najlepsze miejsce na realizację swojego planu, ponieważ nikt tam nie chodził. Dreszcz przeszedł biedaka, kiedy wkroczył do lasku. Zawahał się i chciał wrócić, ale myśl o własnym nieszczęściu była silniejsza. Stanął milcząco pod drzewem, wyciągnął sznur z kieszeni i przywiązał go do gałęzi. W międzyczasie zrobiło się całkiem ciemno, tak, że z trudnością rozpoznać można było najbliższe przedmioty. Właśnie przyniósł pod drzewo kamień. Stanął na nim, chciał włożyć głowę w pętlę. Gdy nagle gromki głos zawołał: „Stój!” I cała okolica rozświetlona została czerwonym blaskiem ognia. Przerażony Hirsekorn zawahał się. Przypomniały mu się wszystkie historie o duchach i strachach związane z tym miejscem. Odwrócił się w kierunku góry i zobaczył, że jest ona otwarta ogromnymi drzwiami, a w nich stoi wysoka, chyba na 6 metrów postać ze smolną pochodnią w olbrzymiej dłoni. Krótka broda otaczała brązową twarz i dwoje dużych jak talerze oczu patrzyło gniewnie na drżącego samobójcę. Człowieku, zaczął mówić po krótkim milczeniu olbrzym. Człowieku, chciałeś popełnić wielki grzech. Grzech, którego nie mógłbyś już odpokutować. Nie wiesz, że twój Bóg, który jest też moim Bogiem, podarował ci życie jako najcenniejsze dobro i zabronił, żebyś je sobie sam odbierał? Musisz zostać za to ukarany. Hirsekorn podniósł błagalnie ręce. Kimkolwiek jesteś, nie sądź mnie. Wysłuchaj najpierw, ponieważ jestem bardzo nieszczęśliwy. A zatem opowiadaj, zareagował olbrzym. Drżąc, opowiedział olbrzymowi o tym, co go dotknęło. Kiedy skończył swą opowieść, olbrzym powiedział do niego: Słuchaj, człowieku, kiedy mi obiecasz, że nie podejmiesz już nigdy więcej takiego grzesznego przedsięwzięcia, wtedy ci pomogę. Chodź ze mną.
Z nadzieją nasz przyjaciel podniósł się z kolan. Strach go opuścił. Bez obaw podążył za olbrzymem do wnętrza góry. Jakie było jego zdziwienie, kiedy zobaczył, że wnętrze góry urządzone jest jak pałac. Jeszcze większe było jego zdziwienie, kiedy przeszedłszy przez kolejne komnaty, dotarł do dużej sali, w której za stołem siedziało sześć dorównujących jego przewodnikowi postaci. Gdy ci spostrzegli przybysza, zawołali: Bracie Waso, kogo tam prowadzisz? Cierpliwości, moi bracia, odpowiedział Waso. Wszystkiego się dowiecie. Nasz gość sam opowie wam swoją historię. Ponownie przedstawił Hirsekorn wiernie i zgodnie z prawdą swoje cierpienia. Gdy skończył, Waso powiedział: Widzicie, moi bracia, że ten nieszczęśnik potrzebuje pomocy. Dlatego postanowiłem pożyczyć mu na początek 4000 talarów. Przedtem musi nam obiecać, że już nigdy nie porwie się na swoje życie, ale znosić będzie z cierpliwością wszystko, czym doświadcza go Bóg. Ze zrozumieniem sześciu olbrzymów przystało na postanowienie swego brata. Hirsekorn obiecał spełnić wszystkie warunki. Waso powstał i podszedł do drzwi na zewnątrz. Nie minęło dużo czasu, kiedy wrócił z workiem wypełnionym po brzegi złotymi monetami. Tutaj, przyjacielu, powiedział do podekscytowanego murarza, są 4000 talarów. Na razie pomogą ci one w twej biedzie. Jeżeli będziesz znowu czegoś potrzebował, przyjdź bez obaw do nas. Zawsze co pomożemy. Kiedy przyjdziesz, zapukaj 3 razy palcem wskazującym w górę i zawołaj tyle samo razy Waso. Kiedy cię usłyszę i wpuszczę do środka. Jeszcze jedno. Sprawiłbyś nam wielką radość, gdybyś nas od czasu do czasu odwiedził. Moglibyśmy wtedy pogadać o tym, co się dzieje na zewnątrz. Możesz też przyprowadzić potrafiącego dochować tajemnicę członka twojej rodziny, ale tylko zaufanego, ponieważ powiadam ci, jeżeli opowiesz obcym o naszym pobycie na szpiczastym wzgórzu, wielkie nieszczęście spadnie na ciebie i twoją rodzinę. A więc pilnuj swego języka, milcz w stosunku do swojej rodziny, jeżeli nie jesteś pewny ich dyskrecji. A teraz bądź zdrów i weź sobie do serca moje słowa.
Dziękując, z radosnym sercem szczęśliwiec pożegnał się i wyruszył w drogę powrotną do domu. W międzyczasie w domu, kiedy upływała godzina za godziną, a ojciec nie wracał, wszyscy zaczęli się bardzo niepokoić. Myśl, że mógł mu się przytrafić wypadek lub że nawet sam sobie mógł zrobić coś złego, pojawiała się coraz częściej wśród członków rodziny. Już chcieli budzić sąsiadów, żeby go szukać, gdy w nocnej ciszy usłyszeli dobrze znane kroki i zaraz potem ktoś zapukał do drzwi. To ojciec! Zawołali wszyscy radośnie i zerwali się, żeby mu otworzyć. Szczęśliwi wprowadzili go do izby i zaczęli wypytywać o jego długą nieobecność. Jednak Hirsekorn, pamiętając ostrzeżenie olbrzyma, powiedział tylko, że odwiedził przyjaciół, dużo mieli sobie do opowiedzenia i zrobiło się późno. To wyjaśnienie uspokoiło dzieci i były zadowolone, że widzą ojca tak wesołego i radosnego. Dopiero później opowiedział żonie o tym, co wydarzyło się naprawdę. Nie przyszło jej nigdy do głowy, aby opowiedzieć całą historię swoim przyjaciółkom. Była szczęśliwa, że wszystko było tak jak kiedyś i za to była wdzięczna olbrzymom. Mąż zaczął pracować, oddali długi i dobrze im się wiodło. Na pieniądzach olbrzymów spoczywało cudowne błogosławieństwo. Wkrótce byli bogatsi niż przedtem. Kilka miesięcy po tych wydarzeniach nasz przyjaciel wybrał się w drogę, ażeby odwiedzić olbrzymów i kolejny raz im podziękować. Najpierw chciał ze sobą zabrać żonę, ale ona powiedziała: idź lepiej sam, wolę nie znać szczegółów. Hirsekorn zrozumiał to i postąpił wedle jej woli. Po półgodzinnej wędrówce stanął przed górą i zapukał. Zaraz potem otwarły się wcześniej niewidoczne drzwi i Waso stanął na progu. Radośnie powitał gościa i zaprowadził do swoich braci. Wzruszony Hirsekorn chciał jeszcze raz podziękować, ale olbrzymy zabronili mu. Przestań, cieszymy się, że ci pomogliśmy i tak jesteśmy dość bogaci i radujemy się, że tobie dobrze się powodzi. To ładnie, że dotrzymałeś swego słowa i odwiedziłeś nas. Prosimy cię jeszcze raz, żebyś nie zdradził naszej tajemnicy. Gdybyś tego nie uczynił, gorzko byśmy żałowali tego, że ci kiedykolwiek pomogliśmy. Najpierw ciebie spotkałoby ciężkie nieszczęście, ale my musielibyśmy też cierpieć, ponieważ musielibyśmy opuścić ojczyznę, którą tak umiłowaliśmy. Dlatego milcz nadal i dopiero na łożu śmierci zdradź tajemnicę swojemu najstarszemu synowi, abyśmy mu później mogli pomóc, gdyby dotknęło go nieszczęście.
Po godzinie przyjemnego spotkania Hirsekorn wrócił do miasta. Kilka razy odwiedził przyjaciół olbrzymów. Minęło wiele lat. Hirsekorn postarzał się i posiwiał. Jednak cały czas dochowywał tajemnicy. Zbliżał się kres jego życia. Przygotował się do śmierci, pożegnał z rodziną i przywołał do siebie najstarszego syna i powierzył mu starannie chronioną tajemnicę. Dokończył swój żywot w spokoju, otoczony miłością całej rodziny. Minął jakiś czas i kiedy syn ochłonął, ucieszył się z ważnego odkrycia i postanowił to wykorzystać. Po pogrzebie udał się po raz pierwszy do olbrzymów i przyniósł im wiadomość o śmierci ojca. Ich smutek nad prawym człowiekiem był wielki i żałowali go z całego serca. Potem zobowiązali syna, aby poszedł w ślady zmarłego ojca i nikomu nie zdradził tej tajemnicy. Młody Hirsekorn przyrzekł to solennie i udał się w drogę do domu. Nie miał jednak tak silnej woli jak ojciec. Z natury gadatliwy, zwłaszcza wtedy, gdy za dużo wypił wina, nie potrafił utrzymać języka w gębie. Bardzo szybko nadarzyła się stosowna okazja. Był taki zwyczaj w Świebodzinie, że po śmierci zasłużonych ludzi organizowano tak zwane stypy. Tak się stało po śmierci Hirsekorna. Na początku stypy wszystko odbywało się z należną godnością i poważnie. Jednak po kilku godzinach, kiedy wino rozgrzało krew w żyłach, zaczęło robić się głośniej i prowadzono bardzo ożywione rozmowy o różnych sprawach. Między innymi wspominano zmarłego, jego dawne nieszczęście i późniejsze powodzenia. Jeden z gości zauważył, że było to jednak trochę dziwne, że tak szybko Hirsekorn wyszedł z bardzo poważnych kłopotów, które dotknęły go po pożarze. A któż miałby mu pomóc? Powiedział jeden z biesiadników. Wróżki i cudowne krasnale nie istnieją, a skarbu chyba nie znalazł. Hirsekorn był pracowitym człowiekiem i sam się wydźwignął ze swego nieszczęścia. Długo jeszcze prowadzono spór i dyskutowano. Nagle zapominając o obietnicach i groźbach, młody Hirsekorn zawołał mocno podchmielony. Mojemu ojcu udzielono w cudowny sposób pomocy. Posłuchajcie tylko, jak się to wszystko zdarzyło. I szalony zaczął opowiadać całą historię. Wszyscy słuchali ze zdziwieniem. Kiedy jednak skończył, został uderzony w głowę przez niewidzialną rękę i padł martwy na ziemię. Biesiadnicy usłyszeli jeszcze głośny lament, a potem również padli ogłuszeni na ziemię. Dopiero po wielu godzinach się ocknęli i doszli do siebie.
Następnego dnia wielu chłopów z położonego niedaleko Wilkanowa opowiadało w mieście, że poprzedniego dnia widziano na drodze siedmiu potwornie wielkich, upiornych mężczyzn, którzy szli przed siebie obładowani wielkimi tobołkami i lamentowali. Mieszkańcy Świebodzina nie chcieli w to uwierzyć. Niektórzy uczestnicy stypy przypomnieli sobie jednak opowiadanie i straszliwy koniec młodego Hirsekorna, a żeby się przekonać, postanowiono przedostać się do wnętrza góry i zbadać całą sprawę. Jeszcze tego samego dnia wyruszono w to niesamowite miejsce i zaczęto kopać, ale nadaremnie. Po wielogodzinnej pracy nie znaleziono najmniejszego śladu po olbrzymach. Śmiejąc się i narzekając, wyruszyli w drogę powrotną i drwili z całej historii. Tylko czterech chłopów wierzyło w to, co widzieli podczas stypy. Wraz z upływem czasu historia o siedmiu olbrzymach odchodziła w niepamięć. Nieliczni mieszkańcy Świebodzina wiedzą o tajemnicy szpiczastego wzgórza. Niech więc ta książka przypomni dawne historie i dawne czasy.